Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. Filtr w telefonie włączony, włosy poprawione, więc możemy dzisiaj się ładnie z Państwem przywitać. No oczywiście robimy taki serwis informacyjny z ostatniej chwili. W związku z dopłatą 3000 zł od rządu na jedno gospodarstwo domowe w Jeleniej Górze są już firmy, które sprzedają tonę węgla po 3,5 tysiąca złotych. Dziękuję. Dobrze gada, wódki mu dać, a jak się mu da jeszcze więcej wódki, to już będzie w ogóle pieprzył albo w ogóle przestanie pieprzyć. Także tutaj mój odcinek jest taki, że chciałem w ogóle podziękować serdecznie moim wspaniałym widzom za bezinteresowną pomoc. No, okazaliście wielkie serce. No, nie dotyczy to kompletnie mojego kanału, no ale taki jest pewien kanał, który kiedyś przeglądałem sobie na tym naszym portalu, no i zobaczyłem chłopaka, który ma tyle lat, co mój. No wiadomo, nie każdy może być piękny, ładny, cudowny, bogaty, być królem, celebrytą, dyrektorem, no i inne rzeczy. No ale ta osoba wyszła do ludzi, otworzyła się, nagrywa no jakieś tam gierki, no a przede wszystkim pokazała się, miała odwagę się pokazać i wcale się tego nie wstydzi. I to jest bardzo ważne, bo wychodzi do ludzi, chce się pokazać, chce nawiązać kontakt z nami. No i wyobraźcie sobie, że to mnie ujęło. To mnie takiego starego chłopa mnie ujęło, bo kiedyś to się za moich czasów wszyscy chowali po domach, nikt nie wychodził, jak coś było B, to się chowało, pod dywan zamiatało, a tu chłopak jest otwarty, wychodzi. No i co? Patrzę, a on tam bardzo dziękuje po 2 latach, że ma 37 substancji. No, wyobraźcie sobie, że on się z tego cieszył, bo wiadomo, że tam niektóre kanały mają po tyle dziennie lub nie preferują tam, załóżmy, takich kanałów, jak on prowadzi. No ale patrzę, oczywiście już tutaj na karteczce sobie znowu zapisałem, na moim poście, na moim kanale było coś takiego, że zróbmy przyjemność i radość, odwiedźmy ten kanał. No i ja się patrzę, na tym kanale jesteście wy. Naprawdę szacunek, zrobiliście mu super niespodziankę. No także to jest taki od was prezent. No chłopak się bardzo cieszy, jest szczęśliwy, może nie potrafi w pewnym momencie tego jakoś, może na razie wyrazić, bo jest zszokowany. No ale jak ja dzisiaj ten film nagrywam, nie wiem, czy ja go puszczę jutro, czy pojutrze, czy za ile, no to on ma 50 chyba tam substancji. No także dziękuję wam serdecznie za to, co żeście zrobili. No dla tego chłopaka, no szacun, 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 naprawdę nie mam słów, widziałem wasze wpisy, no naprawdę <laughs> budujące, także wyobraźcie sobie, że No nie wiem, no to mnie to nic nie kosztowało, brzydko mówiąc, tylko tak po prostu wam mówię, że te substancje nas naprawdę nic nie kosztują. No i to taki prezent praktycznie zrobił dla niego coś wielkiego. Dziękuję wam serdecznie, naprawdę jesteście wspaniali, super, dziękuję, dziękuję. Kończę, to są moje podziękowania. Trzymajcie się i cześć.